Hejka, witam was serdecznie w czwartym odcinku serii PROTYPY, poradnik do supporta. W tym odcinku opowiem wam o matchupach, a dokładniej o counterpickach, o tym, jak działają counterpicki, od czego rzecz jasna zależą counterpicki. Spróbuję omówić kilka postaci, a przynajmniej przykłady i pokazać ich słabe i mocne strony i dlaczego one kontrują dane postacie i dlaczego są kontrowane przez dane postacie. Jak i również spróbuję wam podać kilka tipów, gdy to wy zostaniecie skontrowani i co powinniście robić, czego powinniście szukać, kiedy zostaniecie skontrowani. Jeżeli chodzi o postacie, jakie omówię w tym odcinku, będzie to Thresh, Rakan, Morgana, Bard i Janna. Czekaj, Janna? Chcę, chcę mówić Janna. I guess. Jeżeli chodzi o to, jak działają kontry na pozycji wspierającego, jest mniej więcej tak, iż bierzesz postać, która kontruje daną postać na supporcie, gdy już widzisz enemy postać, dlatego, żeby... Jest dużo powodów, najczęściej jest dlatego, żeby mieć wave management, czyli jakby kontrolować tę linię i jak ona działa, bo dzięki temu tak naprawdę jesteś w stanie e, robić to, co chcesz i pomóc swojej drużynie. Również bierzesz przeważnie counterpick na supporcie sprawia, że będziesz miał win condition na tej roli, czyli nie tyle co nawet twój jungler, a cała, e, cała mapa, c- każdy gracz jest, będzie, w- będzie w stanie zauważyć, że to, że warto będzie zagrać wokół twojej linii, a nie wokół ich linii. I może będą do ciebie tepować, może będziecie jakieś dive'y robić, przez co tak naprawdę, pra, tak naprawdę zdobędziecie leada i będziecie w tym samym e, stanie wygrać grę. Jeżeli chodzi o to, od czego zależą kontry na supporcie, to oczywiście to, czy skontrujesz supporta, nie zawsze będzie miało to znaczenie, ale w większości sytuacjach będzie miało, ponieważ aktualna meta sprawia, że kontra na A D carry nie daje aż tak tyle jak kontra na supporcie, przez to jak dużo jest takich postaci dość niezbalansowanych na pozycji s- strzelca. I to, czy A D carry będzie miał lepszy czy gorszy matchup, nie będzie miało tak wielkiego znaczenia, jak to, że support będzie miał ten lepszy matchup. Support matchup nie jest zależny od A D carry tak bardzo. Oczywiście są przykłady, na przykład jak będzie Kalista w jednej drużynie, a w drugiej będzie na przykład Ezreal, to to, że weźmiesz counter pick na supporcie, możliwe, że nie zmieni tak dużo przez to, jaki jest, przez to, jaki jest counter pick na A D ku. Ale przeważnie raczej ten support matchup jest dużo bardziej znaczący. E, zale- te kontry zależą również od pushu, od tego, kto jest w stanie pushować lane'a, bo tak naprawdę jeżeli będziesz w stanie pushować lane'a i sprawić, że enemy bottom będzie stał pod y, swoim towerem, to będziesz w stanie wziąć objective, jakim jest Drake, rzecz jasna, będziesz w stanie Pressurować mapę, być w stanie roamować jako support. To jest bardzo ważne, ponieważ tak naprawdę możesz sparaliżować cały, cały enemy team. Przez to, że ty będziesz niewidoczny na mapie, będziesz grał z fogiem, będziesz próbował, będziesz próbował czegoś szukać na mapie i sprawiać, że enemy drużyna będzie się po prostu ciebie bała. Takimi przykładami, że masz push, jest na przykład kiedy grasz Morganą w taką postać jak Leona na przykład, ponieważ Leona nie jest w stanie po prostu wejść na wave'a, rzucić W i spushować tego lane'a, bo tak naprawdę ty ją mocno obijesz i potem nie będzie sobie mogła pozwolić, bo będzie musiała zużywać potki i tak naprawdę po dwóch będzie co, coraz bardziej low. Przez co nie będzie mogła sobie nigdy na to pozwolić ponownie. A ty zawsze będziesz mógł rzucić W na wave'a, możesz jeszcze zonować enemy A D carry od pushowania, przez co twój A D będzie mógł spushować i tak naprawdę sprawić, że będziesz miał jakieś win condition, będziesz w stanie coś robić poza linią. Również support matchupy zależą od all-ina, od tego, kto może wejść w oponenta i tak naprawdę zabić go. Nie, może nie tyle co na jednym wejściu, ale może na, przy, dwu, przy drugiej okazji, jeżeli już raz wejdziesz przy drugiej, już tak naprawdę będzie potencjał do zabicia oponenta. Takie matchupy to na przykład ta Leona na przykład w takiego Barda jest takim typowym przykładem, bo raz wejdziesz, już na pewno obijesz go do, do dość małej ilości zdrowia, a nawet możesz go zabić. A jak już wejdziesz w niego i tak naprawdę go obijesz, to on będzie musiał bardzo na siebie uważać, będzie musiał się wygenerować to H P, czyli rzucić te kilka W, stracić tę manę, przez co tak naprawdę to ty będziesz dominował na linii i będziesz w stanie sprawić, że enemy drużyna będzie miała kłopot. Z tego powodu, że będą musieli pomóc swojemu botowi, a nie będą wiedzieli nawet jak. Kontry na supporcie również zależą od sustainu, od tego, czy jesteś w stanie wyleczyć obrażenia, które zada ci przeciwnik i czy on będzie w stanie wyleczyć cię z obrażeń, które ty zadasz. To raczej działa przy takich typowo pokujących e, bottomach i matchupach, a na przykład jak grasz taki matchup jak e, Soraka w Morganę i ty jesteś na przykład Soraką, to to, że Morgana może cię trafić w bindingu, obić cię, nie znaczy tak dużo, ponieważ ty zawsze będziesz w stanie się wyleczyć, a ona nie ma aż tak dużego leczenia i sustainu. Przez to tak naprawdę zautsustainujesz oponentów i zwyciężysz tym samym linię, bo będziesz mógł zgarniać plate'y, będziesz miał pusha i oni nie będą w stanie kontestować bez swojego junglera, więc również będziesz w stanie sprawić, że jungler przyjdzie do twojej linii, przez co inne linie będą miały dużo łatwiejszy czas i będą w stanie z pewnością coś z tego wyciągnąć. Przynajmniej powinny. Jeżeli chodzi o pierwszą postać, którą omówię w tym odcinku, będzie nią Thresh. Thresh jest dość ciężką postacią, ale z pewnością jeżeli włożysz w niego dużo czasu i wymasterujesz tę postać, to na pewno będziesz kosił oponentów na Summoner's Rift i sprawisz, że nie będą w stanie grać w ogóle w League of Legends, że będziesz grał w nim na bardzo dobrym poziomie. E, Thresh jest dobry w takie postacie jak Bard, Leona czy postać nawet typu Pyke. Z tego powodu, że on zawsze będzie w stanie w nie wejść, a jednocześnie jak, jeśli oni będą chcieli w, cie, w ciebie wejść, to zawsze będziesz w stanie ich sflayować, sprawić, że zre- zdisengage'ujesz, a później zreengage'ujesz ze swojego hooka i może nawet zabijesz. Również Thresh jest bardzo fajny, ponieważ możesz setupować ganki na lane ze swoim W i pomóc swojemu A D carry przy takich sytuacjach, kiedy na przykład Leona chce w, chce w ciebie wejść i wiesz, że jungler może być wokół ciebie, schodzisz i grasz wokół latarki, dlatego i po prostu schodzisz z, w ogóle z wizji przeciwnika i grasz po, typowo pod latarnię, czyli jego W. Przez to tak naprawdę oponenci nie będą w stanie w ogóle wejść w twojego A D K i on będzie mógł spokojnie spuszować. Dlatego Thresh jest dość dobry w takie postacie, bo ma bardzo dużo opcji disengage'u i jest w stanie sprawić, że oponent nie zrobi za dużo w, tym, w tej sprawie. Jeżeli chodzi o to, jakie postacie go kontrują, to ma dość ciężko w postacia, w matchupach typu Nautilus czy Blitzcrank. Również ciężko mu się dość gra w postaci typu Morgana. Dlaczego? Ponieważ te postacie, ich engage nie jest tak łatwy do zdisengage'owania i to, że w ciebie wejdą, nie oznacza, że będziesz w stanie.
User entered your channel.
O kurde. A że ja na T S-ie siedzę?
Disconnected.
Thresh lub jego A D carry są w stanie bardzo łatwo upaść podczas tego. Bo na przykład ciężko jest disengage'ować hooka Blitzcranka, ponieważ no, Blitzcrank tak naprawdę sprawia, że twoje A D carry czy ty sam podchodzisz tak naprawdę w melee range do nich po tym, jak cię shookują, dostajesz C C i ciężko jest tobie w ogóle z tego wyjść i możesz dostać w ogóle one-shota jeszcze przed tym, jak użyjesz jakiegokolwiek spella. Dlatego te na te postacie ciężko się gra. Również na Morganę gra się dość ciężko z tego powodu, ponieważ zawsze jak ty chcesz wejść, to ona ma opcję disengage'u, czyli z, ze swojego E. Przez co Thresh nie ma tak o, takiego łatwego sposobu na wejście w oponenta i granie ze swoim junglerem. Przez co możesz totalnie zdenyować jedno z win condition, jakie może mieć Thresh na tej linii. Dlatego Morgana jest dość dobra w takiej postaci. Jednak oczywiście Thresh przeważnie ma dość skillowe matchupy i nie, mimo że matchup na przykład Thresh Nautilus nie jest aż tak fajny dla Thresha, nie oznacza, że jest on przegrywającym. I no to już tak naprawdę zależy od tego, jak ty grasz. Drugą postacią w tym odcinku, jaką mówię, jest Rakan. Rakan jest postacią, która jest rzadko widywana, ale ma oczywiście swój potencjał do grania i ma dobre matchupy, jednak ma ich, ma ich też sporo słabych matchupów. Oczywiście jest dobry w takie postacie jak na przykład Alistar czy Pyke, przez to, że zawsze będzie w stanie w nie wejść i później zdisengage'ować i uciec tak naprawdę z opresji, przez co będziesz w stanie z łatwością się stradować tak naprawdę nie tracąc H P, jeżeli dobrze zagrasz Rakanem.
Również jest całkiem ok w takie postacie typu Nami, Karma, z tego powodu, że te postacie nie... ciężko jest im przerwać twój engage. Jeżeli tak naprawdę trafisz z W, to stracą bardzo dużą ilość zdrowia i może nawet, i może nawet będą musieli spalić swojego flasha i może nawet upadną. Oczywiście Rakan, y, musisz go dopasowywać z dobrymi A D carry, najlepiej z jakąś Xayą, jak już, albo inną postacią, która jest w stanie sfollowować twoje obrażenia, jeżeli chcesz tak grać linię, ponieważ sam Rakan nie zadaje tak dużo obrażeń, przez co ile nerfów dostał w ostatnimi czasy, przez cały jego pobyt na Summoner's Rifcie i przez to, jak był mocny do jakiegoś czasu. Aktualnie nie jest tak mocny, ale rzecz jasna zawsze możesz go wziąć, jeśli jesteś dobrym graczem Rakana. Jeżeli chodzi o to, jakie ma słabe matchupy, to ma ich dość sporo. Rakan jest dość słaby w takie postacie jak Leona. Nautilus jest dość słabym też matchupem dla niego, Thresh jest słabym matchupem dla niego. Również takie postacie jak na przykład e, Lux czy Morgana też dość mocno karają Rakana. Dlaczego? Na takie postacie tak jak Leona czy Nautilus, jeżeli będzie chciał w nich wejść, to bardzo ciężko będzie mu wyjść z opresji, ponieważ Leona czy Nautilus mają bardzo dużo kontroli tłumu, będą zawsze w stanie go przygwoździć i, i może nawet spróbować go zabić przez to, że on spróbuje zengage'ować pierwszy. Rzecz jasna, Rakanem możesz grać totalnie z tyłu i próbować disengage'ować, ale Rakan nie jest aż tak dobry w tym i zawsze te postacie typu Leona czy Nautilus wygrają takie wejście, kiedy to oni wejdą i będą walczyli tak naprawdę na swoich warunkach. Również ciężko mu się gra w takie postacie jak Morgana, rzecz jasna ze względu na E, jak i również z tego samego powodu co na Leonę czy Nautilusa. Czyli dlatego, że zawsze będzie w stanie cię przygwoździć Morgana, bo jej Q jest niezwykle długie i Rakan będzie mógł bardzo łatwo umrzeć. I przez to, że ma również E, to w ogóle nie dostaną knock-upa oponenci. I Rakan tak naprawdę w ogóle żadnego, czas, żadnego czasu nie kupi dla twojego A D C R, żeby zadać jakiekolwiek autoataki. Jeśli chodzi o trzecią postać, jest nią Morgana. Morgana jest dość znanym counterpick postacią i oczywiście ma bardzo fajne matchupy typ, w takie postacie jak Nautilus, w Thresha jest ok matchup, w Rakana jest ok me-, super matchup, e, może jeszcze w jakąś Leonę jest ok i również w inne postacie, które engage'ują. Dlaczego? No oczywiście z powodu jakie, z, z takiego powodu, jakiego ma, jaki ma skillset Morgana. Morgana ma bardzo fajny skillset, który sprawia, że Enemy postać nie jest tak łatwo, e, nie jest jej tak łatwo wejść w ciebie. Jesteś w stanie zawsze sprawić, że po tym jak wejdzie, tak naprawdę będziesz w stanie ją zabić, bo przeważnie takie postacie jak Leona czy Nautilus mają Aftershocka. Przez, I przez to, że ty użyjesz E i one nie złapią żadnego, żadnej kontroli tłumu na twoim sojuszniku, to w ogóle nie odpalą tego Aftershocka, przez co ty będziesz w stanie bardzo łatwo je zabić, bo nie będą tak tankowne, jak mogą być, przy, uży- y, kiedy mają aktywnego Aftershocka na sobie. Również no, takie postacie jak Thresh, oczywiście deniujesz jakiekolwiek win condition Thresha, bo Thresh chciałby grać jednak agresywnie, chciałby zabijać dwa na dwa, również latarka sprawia, że jesteś w stanie grać z junglerem fajnie, a Morgana tak naprawdę jednym spellem, jakim jest E, totalnie denyuje to, jeżeli dobrze wokół tego grasz i tak naprawdę nie, nie dasz, yy, nie dasz Threshowi w ogóle wejść z hooka i poszukać jakiegoś, jakiejś kontroli tłumu na, na tobie czy na swoim A D carry. Jeżeli chodzi o to, jakie ma słabe matchupy, to Morgana ma ich dość sporo, przez to, że ona jest dobra w takie postacie engage'ujące, ale jest niezwykle słabym blind pickiem i to, że jest dobrym counterpickiem, nie oznacza właśnie, że jest dobrym również blind pickiem, bo oczywiście ma Morgana potencjał w dużej ilości matchupów, ale również jest niezwykle słaba w dużej ilości matchupów, takich, które outsustainują i outpokują Morganę, bo po Morgana raczej nie chce wchodzić. Bo to nie jest postać, która chce engage'ować dane postacie, więc takie matchupy jak nawet Janna, Soraka, Lulu, nawet z jakiejś Zera, e, jakiegoś Xeratha czy Vel'Koza, niezwykle ciężko jej się gra, bo out, outrange'ują Morganę i tak naprawdę outsustainują niektóre, po, e, niektóre te postacie i oczywiście outpokują. A Morgana ma niezwykle ciężko na takie rzeczy, ponieważ nie ma w swoim kicie nic poza tak naprawdę E, które sprawia, że nie jesteś w stanie z nią zengage'ować, i Q, które jest w stanie oczywiście zestunować oponenta i, i próbować go zabić, ale to niezwykle rzadko się zdarza, przez co i jak mocno outrange'owana jest Morgana w tych matchupach. Jak i również jej W nie daje aż tyle sustainu, jakiego byś chciał mieć na te postacie, rzecz jasna. Bard jest kolejnym przykładem takiej postaci, e, którą mógłbym omówić dzisiaj. Bard jest dość fajny i ma całkiem sporo dobrych matchupów i jesteś w stanie nim robić bardzo dużo rzeczy. Jest, do, jest dość fajny w takie postacie jak Karma, Soraka i jest całkiem ok w postacie takie jak Rakan. Oczywiście to są takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt matchupy, ale z pewnością jest to ok matchup. Może na linii nie jest aż tak mocny, jakbyś chciał, ale zawsze jesteś w stanie rzucić to Q, może dzięki yy, odbije się jeszcze i dostań i ten, i złapiesz jeszcze miniona dzięki temu. Może zatrzymasz jego W, bo to też nie jest aż tak trudne, żeby zatrzymać to W, jak jesteś bardem i dobrze zagrasz wokół minionów, żeby złapać kogoś poza Rakanem z tego Q.
To tak naprawdę będziesz w stanie łatwo go zabić, bo to Q jest dość... Czasami jest dość nieprzewidywalne to, jak się od... jak złapie to druga końcówka Q, jak ten... Jak fajnie jest stuna złapiesz na gościu. Więc to na pewno jest dość okej. Również takie postacie jak Soraka czy Soraka czy Karma, zawsze jesteś w stanie rzucić to Q z dość dalekiego dystansu, złapać, e, odbić od miniona tak jakby i złapać po drugiej stronie właśnie e, Karmę czy Sorakę. Tak naprawdę totalnie ją zoutradować, bo szukasz właśnie tych short trade'ów, nie próbujesz jakoś dłużej się bić i masz bardzo dużo obrażeń jako Bard, żeby się bić z tymi e, postaciami. Ale również Bard ma słabe matchupy. W takie postacie jak Nautilus, w Thresha ma bardzo ciężko, czy nawet taką w, w Leonę ma niezwykle ciężko, w Pyke'a ma dość ciężko. Dlaczego? Ponieważ takie postacie jak Thresh czy Leona zawsze są w stanie w niego wejść, a on ma dość ciężki czas na nie, bo ciężko jest mu trafić to Q, ponieważ tak naprawdę, że już dostanie to C C, to prawdopodobnie będzie dead, przez co jak działają to, jak działa to wejście e, Thresha czy Leony, ciężko jest mu złapać jakiegokolwiek stuna, który przerwie ich engage, czy coś w tym deseń. Również, no jeżeli dostaniesz tego hooka, czy dostaniesz E od Leony, to tak naprawdę musisz albo palić flasha, albo upadasz po prostu. Przez co twój, e, twój matchup jest niezwykle ciężki. Mogą w stanie cię zdejwować dość łatwo, to też jest niezwykle, niezwykle słabe, bo jeżeli zrobią slow push i później cię zdejwują, to takim Bardem będziesz niezwykle useless, bo no Bardem chciałbyś jednak przeżyć ten laning phase i później wejść dość even e, w mid game, żeby móc roamować permanentnie i szukać jakichś okazji ze swoich erek. Również takie postacie jak Pyke ma ciężko przez to, że również Pyke jest w stanie bardzo łatwo w niego wejść i tak naprawdę zone-shotować i sprawić, że musi palić flasha i później Pyke może bez problemu grać ze swoim junglerem. Jak i również ba Bard chciałby kontestować rzekę, a na taką postać jak Pyke, czy nawet Leona, czy Thresh, bardzo ciężko się to robi. E, rzeka tak naprawdę jest niekontestowalna, oczywiście w zależności od jungle matchupu. Jednakże no zawsze jak tam wejdziesz i spotkasz takiego Pyke'a i będzie miał junglera y, po swojej stronie, to albo palisz flasha, albo umierasz. Nie może, i będzie ci się niezwykle ciężko grało, bo Bard chciałby jednak przejąć tę rzekę, żeby móc sobie schodzić z jednej strony na drugą, z mida do, z mida do bota, szukać tych, szukać mipów, żeby je łapać, rzecz jasna. Jeżeli chodzi o ostatnią postać, jest to Janna. No Janna, typowy enchanter. Oczywiście aktualnie jest dość popularna i takie postacie jak Janna czy Lulu wracają do mety, więc na pewno warto wiedzieć, jakie ma dobre i słabe matchupy. Jeżeli chodzi o dobre matchupy, zawsze była dość ok w taką postać jak Morgana, zawsze była spoko w takie postacie jak e, Leona czy Alistar.
Dlaczego? Bo jej tornado jest niezwykle mocne i tak naprawdę jesteś zawsze w stanie przerwać engage Alistara czy Leony. Oczywiście jest to dość ciężkie e, w przypadku na przykład Alistara, ale jeżeli to zrobisz, to Alistar tak naprawdę nie jest w stanie w ogóle grać w grę, bo nie jest w stanie w ciebie wejść, zengage'ować, złapać aftershocka i ty będziesz tak naprawdę powoli go outpoke'ował i sprawi, że będzie musiał stać pod swoim towerem, żeby nie upaść. E, również taką postać jak Morgana jest ok przez to, że outpokujesz i jak trafisz Q, to naprawdę dużo obrażeń zadajesz. Na, na przykład jak grasz z Kometą i trafisz e, naładowane Q z, z No Vision w krzaku, to tak naprawdę sprawisz, że Morgana będzie miała pół H P już po takim jednej rotacji spellów. Również ona nie jest w stanie su- y, zoutsustainować tego w żadenkolwiek sposób, jak tylko spotami, więc będziesz w stanie też z łatwością wywalić ją totalnie z linii. Jeżeli chodzi o to, co kontruje Jannę, to oczywiście takie postacie, które mają long range C C i próbę engage'u, czyli oczywiście Nautilus będzie dość ok w Jannę. Również Thresh jest całkiem ok w Jannę. Um, jeszcze jakaś postać. Oczywiście nie, tyl, nie tyle co te postacie, które engage'ują, przez to, że no outrange'ują Jannę, czyli tak naprawdę jeżeli Janna będzie chciała podejść spoke'ować z W albo przy, przytradować się z tobą, to jeżeli wejdziesz takim, wejdziesz takim Nautilusem z long range, to ona nie jest w stanie za dużo na to poradzić, bo zawsze będziesz w stanie ją zoutrange'o- y, zoutrange'ować, zaengage'ować i tak naprawdę zouttradować totalnie. Również ciężko jej się gra na takie postacie, które ją outsustainują, bo oczywiście Janna takiego sustainu nie posiada i nie jest w stanie się leczyć, czyli no takie postacie jak Soraka czy Nami. Oczywiście Karma nie jest ten, Karma nie sustainuje, ale oczywiście outpokuje, przez to jaki ma range z tego, ze swojego Q, patrząc na to, jaki ma range Janna. Więc też Karma, Karma ma dość fajnie w Jannę i zawsze ciężko będzie Jannie podejść, bo Karma zawsze jest w stanie użyć W i tak naprawdę ją zabić. A jeżeli chodzi o te outsustujują- outsustainujące postacie typu Soraka, to właśnie również jest outrange'owana z lekka, przez co jak dość mały zasięg ma W Janny, oczywiście jesteś zawsze w stanie rzucić Q, ale dobra Soraka zawsze będzie grała wokół tego i próbowała trafiać na ciebie Q, przez co tak naprawdę i cię zoutpokuje, i cię zoutsustainuje, bo ma dużo więcej, dużo więcej będzie z tego zyskiwać, jeżeli ty się stradujesz twoim W jako Janna w enemy Sorakę, która rzuci po prostu w ciebie Q i się wyleczy, albo również wyleczy swojego sojusznika. Jeżeli chodzi o te wszystkie postacie, to z pewnością fajnie je mieć w swoim champion poolu, żeby zawsze móc je wyciągnąć jak, jako counterpick, ale trzeba pamiętać również o tym, że Nie zawsze będziesz w stanie sobie scounterpickować postać. Będziesz czasami musiał sfirst pickować jakąś postać. I teraz no musisz bardzo uważać na to. Oczywiście nie możesz blind pickować takich postaci jak Morgana, czy na przykład Rakan, ponieważ tak jak wspomniałem, te postacie mają, te postacie mają bardzo dużo konter i są to dość ciężkie kontry, bardzo ciężko się na nie gra. I tak naprawdę nikomu bym nie polecał grać na te postacie, bo jednak laning phase jest niezwykle ciężki. A co robić, gdy właśnie was kontrują? E, no, podam wam, spróbuję wam podać jakieś tipy. Z pewnością zawsze warto myśleć o jakichś defensywnych itemach, o tym, co możesz zbudować, żeby trochę zniwelować ten, może nie tyle co kill potential na tobie, ale sprawić, że będzie ci się dużo łatwiej grało. Na przykład jak grasz Rakanem w Leonę, to możesz wziąć sobie Tenacity w runach albo zrushować Mercę również do tego. Przez to tak naprawdę jej C C będzie dość krótkie i zawsze będziesz w stanie ją zbaitować. Również musisz grać dość defensywnie, jak, jak jesteś w counter matchupie, bo pamiętaj, no to, że musisz coś kiedyś blind pickować na solo queue, zawsze będzie oznaczało, że któraś linia teoretycznie powinna mieć swój counter matchup i może ona będzie miała jakiś win condition, będzie w stanie zagrać jakoś lepiej. No na solo queue jest to oczywiście różnie i mo czasami może być, że będziesz miał trzy counter, że enemy, enemy team będzie miał trzy counter picki. No ale jednak, jeżeli ty dostajesz counter picka, spróbuj patrzeć na pozytywy, bo nie musisz tak naprawdę czasami wygrywać linii. Tak naprawdę czasami musisz po prostu sprawić, żeby tej linii nie przegrać całkowicie i nie dać przeciwnikom tak dużego leada, tak dużej przewagi, żeby byli w stanie przyjąć całą grę, bo może twój top laner ma super matchup na topie, e, ma fajn, bardzo fajnego counterpicka i sam będzie w stanie ponieść tą rozgrywkę, jeżeli ty mu pomożesz w taki sposób, że no, po prostu nie zintujesz i nie będziesz próbował jakichś tych i będziesz grał defensywnie. Również w takich matchupach, które są dość ciężkie i jesteś counterpickowany, bardzo fajne jest wołanie junglera. Na przykład grasz postacią typu Braum i grasz taką postać jak Zilean, Soraka, może jakaś Lulu. Te postacie ciężko się gra Braumem w te postacie, rzecz jasna, ale zawsze możesz zawołać swojego junglera, nie wiem, grasz od bot side'u, grasz, grasz na blue side'zie i pomagasz swojemu junglerowi wziąć reda. Spinguj mu, żeby podszedł po redzie na bota, może zgankuje cię level dwa, ty slashujesz, rzucisz Q flash w L- e, enemy Lulu, ona nie zdąży odflashować twojego Q, dostanie slowa, sflashuje insta, ale Lis, nie wiem, jakiś jungler typu Lee Sin będzie w stanie sfollowować i tak naprawdę zabijesz tą Lulu i matchup się totalnie zmieni. Counter matchup, counter matchupy, jeżeli zostają scounterpickowane, są dość słabe dla ciebie, ale zawsze, ale praktycznie zawsze jest jakaś luka, jest, jest okienko, w którym będziesz w stanie ten matchup odwrócić dla siebie i tak naprawdę spróbować go wygrać. Ale to już tak naprawdę zależy od doświadczenia, od tego, jak dużo grasz matchup, dlatego też często Bardzo fajnie jest, gdy myślisz o tym, co jesteś w stanie robić i tak się zastanawiasz. Może twój A D ma B F-a, gdy enemy ma jakiegoś pickaxa i wtedy macie dużo więcej obrażeń. Może wtedy warto wejść. Musisz patrzeć na te rzeczy i spróbować jakoś dojść do, dojść do własnych wniosków i sprawić, że nawet w takich ciężkich matchupach będziesz w stanie wyjść z nich zwycięsko. Jeżeli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Jeżeli macie jakikolwiek feedback, serdecznie zapraszam do powiedze- napisania o tym na YouTubie albo również na Discordzie przy hashtagu protypy i żeby nam pomóc tak naprawdę rozwijać tę serię i sprawić, że ta seria z odcinka na odcinka będzie coraz lepsza do oglądania i dużo więcej osób będzie chciało w ogóle oglądać tę serię. Również zachęcam do lajkowania i subskrybowania kanału Zahatch o eSports, jak i również do, nie wiem, dania followa nawet na Twitterze Zahatch o eSports, jak i również na moim Twitterze TrymbiLol. Dziękuję, dziękuję ślicznie za oglądanie jeszcze raz i życzę miłego dnia. Trzymajcie się.